Ja chodziłam wtedy do podstawówki, uczęszczałam na wszystkie zawody sportowe, a że moim dyrektorem w podstawówce jest pan Witold Wiktorczyk, który jest założycielem badmintona w Pszczynie, zaczął mnie namawiać, żebym na niego zaczęła chodzić. Moja wuefistka pani Asia Chochuł również grała kiedyś w badmintona, więc jako to, że miała ze mną W F, też mnie zaczęła zachęcać i w końcu stwierdziłam, że dobrze, że pójdę, żeby już mnie nie męczyli. Poszłam wtedy na trening, potem za jakieś trzy miesiące był jakiś tam turniej, poszłam, medal nawet miałam i tak mi się spodobało i zaczęłam sobie grać. Co ja najbardziej lubię w badmintonie? Właśnie taką zdrową rywalizację, że ktoś jest dobry, a ja dążę do tego, żeby być tak samo dobra jak ktoś, ale on mi tak jakby utrudnia życie pewnymi zagraniami, a ja muszę się do tego przyzwyczaić. To jest taka gra na wysokim poziomie, gdzie trzeba tak jakby mm, znaleźć umiejętności przeciwnika, porównać je do swoich umiejętności i zagrań, które my potrafimy i w pewien sposób pobawić się z przeciwnikiem. Ja lubię, jak ktoś się ze mną bawi, bo mam taki, mam taką chęć, że muszę do tej lotki dojść, żeby nie czuł sa-, sa-, satysfakcji, że w pewien sposób mnie, nie wiem, zaskoczył jakimś zagraniem czy coś. Oczywiście podczas um, gier podwójnych y, lubię bardzo szybko grać. To raczej się tak specjalizuję w szybkich zagraniach, w mocnym ataku. To bardziej mnie tak satysfakcjonuje niż takie dokładne zagrania. Miałam od dłuższego czasu problemy z kolanem podczas meczu po prostu, gdy uciekałam w bok, kolano mi uciekło. Ból był na tyle silny, że po prostu nie mogłam dalej kontynuować meczu, więc musiałam oddać walkowera, tak? To na tyle właśnie było bolesne, że nie mogłam dalej kontynuować. Potem tak grałam, ale bolało. Grałam na pół gwizdka, żeby grać, żeby trenować. Jako tako mogłam, niby nie mogłam, ale z czasem już było na tyle źle, że po prostu już mnie tak bolało, że w połowie treningu już odpuszczałam, bo nie mogłam tego znieść. No i w Pszczynie odbywało się rok temu Mistrzostwa Polski i tam właśnie poznałam Michała. Paweł Pietryja grał w parze z Przemkiem Urbanem i Przemek miał straszne problemy z nogami, nie mógł w ogóle stanąć, miał takie zakwasy i właśnie trener wtedy mnie zawołał tam do Michała, który się zajmował Przemkiem i doprowadził go do takiego stanu, że byli w stanie zagrać finał i jeszcze go wygrali.
Z początku, gdy dowiedziałam się, że z Michałem mam jakoś współpracować, to ja mówię, nie, przecież to jest niemożliwe, jak człowiek w ciągu trzech miesięcy może mnie wyprowadzić z kontuzji, która mi się stała, z takiego bólu, który mam, to po prostu do, do niczego, tak? Po Mistrzostwach Polski zgłosiłam się do lekarza, trener mi powiedział, że mam zakaz trenowania, dopóki się nie wyjaśni, co mam. Okazało się, że miałam naderwane wiązadło w kolanie. Pojechałam do Bierunia, tam się okazało, że czeka mnie operacja, która miała kosztować dużo pieniędzy. Potem Michał się właśnie mną tam za-, zainteresował. Pojechaliśmy do Bielska. Tam się okazało jednak, że operacja jest niepotrzebna i zaczęliśmy właśnie współpracę z Michałem. Najpierw bezpośrednio pracowałam z Michałem, właśnie gdy poznałam na Mistrzostwach Polski tutaj Michała. Z początku byłam negatywnie nastawiona, bo nie uznałam, że jakikolwiek człowiek jest w stanie mnie wyprowadzić z tego, ale z czasem jednak czułam się lepiej, nie czułam już bólu i z czasem było tak, że chciałam iść już na trening, ale Michał, że jeszcze nie, że jeszcze nie i tam właśnie rozmawiali z trenerem i cały czas mnie tak trzymali, aż w końcu się wyleczyłam, już do tej pory nie czuję bólu i jest okej. Podczas y, pewnego treningu z dwa lata temu, po prostu podczas y, zwykłego dojścia postawiłam stopę i nagle poczułam ból. Nie wiedziałam, że złamałam czy tam cokolwiek innego, po, po prostu poczułam ból. Chodziłam chyba przez dwa tygodnie na treningi z takim bólem, gdzie tak naprawdę nie mogłam stanąć na, na stopie, ale myślałam, że to tylko stłuczenie czy coś takiego, że coś się tam lekkiego zrobiło i zaraz wróci do normy. Po tygodniu już miałam na tyle nogę siną, że po prostu musiałam iść do szpitala. Okazało się, że złamałam sobie piątą kość w śródstopiu. Wsadzili mnie tak naprawdę na dwa miesiące w gips. Miałam nogę nieuruchomioną i tak dalej. Wyleczyłam to i potem była taka sytuacja, że po prostu wracałam ze szkoły i na zwykłej prostej drodze postawiłam stopę i znowu poczułam ból. Wiedziałam, że znowu coś zrobiłam z nogą, że to nie jest takie zwykłe sobie znowu uderzenie czy coś. Poszłam do Michała wtedy, pojechaliśmy tego samego dnia na pogotowie, okazało się, że znowu złamałam piątą kość w śródstopiu, ale to prawdopodobnie wtedy były trzy tygodnie do Mistrzostw Polski. No i powiedziałam, że nie mogę się dać wsadzić w gips, no bo jak? No i tak trenowałam, faktycznie bolało, no ale nie, nie odpuściłam, no czekają mnie Mistrzostwa Polski, ja grałam w dwóch grach podwójnych, nie liczyłam się tylko ja, tylko jeszcze miałam oczywiście partnerów, którzy na mnie liczyli, tak, nie mogłam zrezygnować. No i się udało nawet Mistrzostwa Polski zdobyć i brązowy medal, więc myślę, że okej. To jest tak, że każdy, każdy medal z Mistrzostw Polski oczywiście cieszy, ale takim mm, pierwszym, który taki największy sukces mi satysfakcję przyniósł, to dwa lata temu w Sobótce, kiedy miałam dwa złote medale. Nie spodziewałam się. Myślałam, że w debla się nie uda. W mixta raczej tak troszeczkę czułam i się nastawiałam, że jest szansa na złoto, natomiast w debla się nie nastawiałam. I wtedy chyba tak najbardziej byłam z siebie zadowolona.
Znaczy to jest tak, że każdy trening taki bardziej fizyczny oczywiście wymaga większego wysiłku, tak? I jeżeli wcześniej się czegoś takiego nie robiło, to zawsze jest większe zmęczenie, pojawiają się zakwasy następnego dnia. Z czasem oczywiście, jeżeli to się powtarza, jest coraz lepiej. Nie ma takiej, już jakby takiego zmęczenia, organizm się przyzwyczaja. W jakiś sposób nawet szybciej się regeneruje, bo już pewny sposób ćwiczeń ma tak jakby wy, wyuczony. To jest tak z ruchem, że wcześniej nie umieliśmy na przykład chodzić, z czasem się nauczyliśmy, tak, i już jest łatwiej, już nie sprawia to żadnego problemu, się nikt nie przewraca i tak dalej. Tak, tak samo jest w, jest w każdym uderzeniu. Jeżeli wyćwiczymy sobie odpowiedni ruch, czy tam nawet yy, trening motoryczny wy, wyszkolimy sobie pewną szybkość, na której musimy pracować, jest łatwiej z czasem, gdyż organizm się przyzwyczaja do takiej pracy. Jak idzie mi dobrze, to mi idzie, ale czasami właśnie zdarza się tak, że jest punkt dla przeciwnika i nagle pojawiają się pięć punktów z rzędu w plecy tak naprawdę. I... Ale w jakiś sposób ja sobie z tym radzę, na przykład staram sobie zrobić tak jakby większe kółko, tak? Przy zepsutej lotce na przykład uderzonej w siatce za, zawsze musimy podejść i tą lotkę podać, więc zawsze się staram jakimś takim większym łukiem iść do tej siatki, wrócić, żeby nie było kolejnego błędu, że przegrałam akcję, już się ustawiam i potem jest kolejna akcja znowu przegrana, żeby to raczej tak rozłożyć, że nie no, prze, przegrałam jedną akcję, teraz trzeba się skupić na kolejnej, jest kolejny punkt ważny, tak? Pierwsze swoje Mistrzostwa Europy wspominam dobrze, chociaż mam lekki niedosyt. Były w Turcji, tak, wtedy pojechałam mm, jako kapitan drużyny nawet, udało mi się. I brakowało nam tam parę nawet punktów, żeby wyjść z grupy i tak dalej, ale było okej, chociaż teraz, rok temu na, na mistrzostwach była jakby, odbywało się w Polsce, tak, i było więcej ludzi, była jakaś taka lepsza atmosfera, wszyscy byli bardziej zgrani, bo jednak to były nasze drugie mistrzostwa, tak? I zawsze było tak cieplej, że tak powiem, tak? Że tak rodzinnie bardziej i tak lepiej jakoś. Pojechałam jako młodszy rocznik, więc może jeszcze byli starsi, jakoś tam dawali otuchy i to chyba też było lepsze. Na pewno moim największym marzeniem jest udział w Igrzyskach Olimpijskich, jak każdego sportowca tak naprawdę.